Uzasadnijmy, że kąt APB jest kątem prostym. Tutaj do tego zadania proponuję, aby wprowadzić sobie taką przerwaną linią też odcinek, który mamy tutaj równoległe. Z tego względu, że nam to bardzo pomoże przy uzasadnieniu tego zadania. Mianowicie, jeśli wprowadzimy sobie taki odcinek, który będzie równoległy do tego odcinka A i B, to zauważmy, że ten nasz kąt, który mamy w tym miejscu, czyli ten kąt 27 stopni, też będzie występował nam w tym miejscu, z tego względu, że jest to kąt nic innego, tylko kątem odpowiadającym. Skoro jest to kąt odpowiadający, to ma tą samą miarę, więc będzie też nam wynosił w takiej sytuacji tutaj 27 stopni. Tak samo będzie się sytuacja miała z tym kątem, który mamy tutaj, jeśli chodzi po prawej stronie, czyli mamy ten kąt 63 stopnie tutaj oraz też ten kąt, który mamy w tym miejscu, też jest kątem odpowiadającym, więc tutaj też musi nam kąt wynoszący być wtedy 63 stopnie. No i na zasadzie tak naprawdę połączenia tych kątów razem, czyli 27 stopni, dodać do tego wartość 63 stopni. W ten sposób pokazujemy, że ten nasz kąt, który mamy, czyli ten nasz kąt APB, który mieliśmy tak naprawdę udowodnić, to będzie 27 plus 63 i w ten sposób otrzymujemy, że to jest dokładnie 90 stopni, czyli ten kąt musi być kątem prostym. Tak naprawdę wprowadzanie takiej prostej, równoległej powoduje nam to, że mamy kąty odpowiadające. I o tych kątach odpowiadających tak naprawdę w tym zadaniu musimy oczywiście odpisać, tak? Zapisać tą informację. Na przykład tutaj wprowadzić sobie jakieś współrzędne i podać tutaj wartość, na przykład, że nasz ten kąt, który mamy przy tym wierzchołku, opisać, że jest dokładnie kątem odpowiadającym. I tak samo też dopisać tutaj do tej sytuacji, że ten kąt jest odpowiadający do kąta 63 stopni i w takiej sytuacji, jeśli coś takiego rozpiszemy, to w ten sposób jak najbardziej będziemy mieć zadanie zaliczone.